Chciałbyś zacząć streamować gry ze swojego telefonu prosto na swój kanał YouTube, ale nie wiesz jak? W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać to w szybki i łatwy sposób, krok po kroku, więc zapraszam. Będziesz potrzebował do tego dwóch rzeczy. Zweryfikowany kanał na YouTube, tak aby móc prowadzić transmisję na żywo, aplikację na telefon, która umożliwia streamowanie ekranu. Popularnych aplikacji jest sporo, ja użyję do tego bezpłatnej aplikacji Prism Live. Zacznijmy od konfiguracji Twojego kanału. Jeśli chcesz prowadzić transmisję na żywo, Twój kanał musi być zweryfikowany w trzech etapach. W tym celu wejdź do YouTube Studio, wybierz ustawienia, zakładka kanał, dostęp do funkcji i tutaj wszystkie trzy punkty powinny być zaznaczone na zielono. Będziesz musiał zweryfikować swój numer telefonu, a także tożsamość. Tutaj YouTube pokieruje Cię już krok po kroku, jednak pamiętaj, że po przesłaniu wszystkich danych YouTube potrzebuje 24 godzin, aby zweryfikować Twoje konto. Jeśli kanał masz już zweryfikowany, to teraz czas na to, aby zaplanować swoją pierwszą transmisję. Polecam skorzystać z opcji planowania, ponieważ jak za chwilę zobaczycie, przyspieszy to rozpoczęcie naszego streamu na telefonie bez konieczności uzupełniania wszystkich pól właśnie z pozycji telefonu. Na komputerze wejdź na YouTube Studio, a następnie wybierz transmituj na żywo lub kliknij ten przycisk. Jeśli pierwszy raz jesteś w pokoju reżyserskim, to wyświetli Ci się prosty kreator. Wybierz opcję później, a następnie, że korzystasz z oprogramowania do transmisji na żywo. Teraz planujemy swoją transmisję. Jeśli chcesz wykonać serię streamów z tej samej gry, możesz skorzystać z poprzednich ustawień, co spowoduje, że wszystkie pola będziesz mieć już uzupełnione. Ja jednak pomogę Ci skonfigurować to od początku. Kliknij zatem Utwórz nowe, następnie wpisz tytuł Twojej transmisji i tutaj warto uzupełnić wszystkie pola zgodnie z tym, co streamujemy. Tak, aby ewentualnie odbiorcy, jeśli nie mamy ich zbyt wielu, mogli wyszukać nasz film po słowach kluczowych. Wpisujemy tytuł, uzupełniamy opis i tutaj możesz opowiedzieć więcej, umieścić na przykład link do swojej strony. Pamiętaj, że po zakończeniu transmisji YouTube przetworzy Twój film i będzie możliwy do ponownego odtworzenia, więc to, co umieścisz teraz, będzie widoczne również później. Następnie wybieramy kategorię. Jeśli streamujesz gry, warto wybrać tytuł, który będzie widoczny w opisie filmu. Teraz przesyłamy miniaturę, którą na przykład bezpłatnie możemy stworzyć w programie Canva albo w dowolnym programie graficznym. Ważne, żeby była w rozmiarze 1280 na 720 pikseli. Oczywiście jeśli nie wybierzemy miniatury, będzie widoczna grafika z naszego kanału. Następnie możemy wybrać playlistę, do której chcemy przyporządkować nasz stream. Oznaczamy, czy film jest przeznaczony dla dzieci, a jeśli nie jest, to czy mogą go oglądać niepełnoletnie osoby. Warto również uzupełnić tagi, które pasują do tematyki naszej transmisji. Klikamy dalej. Oczywiście jeśli chcemy, aby nasz film był widoczny dla wszystkich, zaznaczamy, że ma być publiczny. I jak widzicie, nasza transmisja jest zaplanowana. Teraz czas skonfigurować telefon.
Ja do streamu, tak jak wspomniałem na początku, użyję aplikacji Prism Live Studio, którą można bezpłatnie pobrać ze sklepu Play. Po zalogowaniu się do aplikacji klikamy w nasze ustawienia. Wybieramy Stream Destination i wybieramy miejsce, gdzie chcemy streamować. W moim przypadku będzie to tylko YouTube, więc musimy się zalogować do swojego konta, co jest oczywiście dosyć proste, więc tego raczej nie muszę tutaj tłumaczyć. Ja już jestem zalogowany, więc przechodzimy do kolejnego kroku. Wybieramy rozdzielczość zapisywania filmu oraz transmisji. I jeszcze jedna opcja, którą powinniśmy zaznaczyć, to wyświetlanie nad aplikacjami. Wyszukujemy Prism i wyrażamy zgodę. Jeśli mamy wszystko gotowe, odpalamy sobie już w tle wybraną grę. W moim przypadku będzie to Brawl Stars, ale nie zamykamy aplikacji Prism. Po uruchomieniu gry wracamy do Prism. Wybieramy przycisk Ready z ikonką filmu. Następnie wybieramy przygotowaną wcześniej transmisję, klikając ikonkę kalendarza. Teraz już wiesz, po co tworzyliśmy ją wcześniej. Prism ma możliwość multistreamu, więc jeśli gdzieś jeszcze równolegle chcemy streamować, to możemy po wciśnięciu My Channels zaznaczyć odpowiednie kanały. Ja wybieram tylko YouTube. Klikamy OK. Teraz wybieramy Go Live oznaczony ikonką nadawania. System zapyta nas, czy chcemy zapisywać dodatkowo stream na telefonie. Pamiętaj, im słabszy telefon, tym wolniej może działać gra, więc tą opcję pozostawiam Wam do wyboru. Upewnij się jeszcze, że masz wyłączone powiadomienia podczas gry, tak aby nie wyświetlały się wiadomości od mamy, abyś na przykład dziś kupił ziemniaki. Klikamy rozpocznij teraz i przełączamy się na grę. Mamy na to 2 sekundy, zanim stream się rozpocznie. Jak widzisz, widget aplikacji pojawił się nad naszą grą, więc z tego poziomu mamy dostęp do czatu i opcji naszego streamu. Jeśli nie chcemy udostępniać naszego mikrofonu, to można go wyciszyć w tym miejscu. Dzięki temu będzie słyszalny tylko dźwięk z gry. Teraz to co najlepsze, możemy zacząć streamować. Pamiętajcie, że na jakość waszego streamu ma wpływ szybkość waszego internetu, głównie upload, czyli wysyłanie. To, o czym należy pamiętać, to fakt, że transmisja dla widzów rozpocznie się z kilkunastosekundowym opóźnieniem, ponieważ aplikacja musi mieć czas na zbuforowanie waszego filmu. Dlatego jeśli coś mówicie do widzów podczas transmisji, będą oni odpowiadać na przykład na czacie z podobnym opóźnieniem. Jeśli twój stream dobiegł końca, to aby go zakończyć, klikamy na End i od tej chwili nasz stream zostanie zakończony. Dostęp do filmu mamy na naszym koncie na YouTube w zakładce na żywo. W zależności od tego, czy jest on publiczny, czy też nie, będzie widoczny na naszym kanale dla widzów. Po pewnym czasie YouTube przetworzy Twój film do jakości HD, jeśli streamowałeś w tej rozdzielczości. I na koniec mała prośba. Jeżeli w jakiś sposób rozwiązałem Twój problem, zostaw łapkę w górę, komentarz dla zasięgu albo po prostu zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu będę wiedział, że takie treści są dla Ciebie przydatne. Dzięki raz jeszcze, że dotrwałeś do końca i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!